Witam bardzo serdecznie na naszych kolejnych konferencjach. Ten czas pandemii jest takim dosyć dziwnym czasem i chciałbym wam zaproponować, abyśmy w karnawale zastanowili się, czym powinna być radość. Jak do tej radości podejść i jak tą radość zrozumieć. Chciałbym zaproponować krótkie cztery konferencyjki, które będą pokazywały, jak do tej radości podejść i jak tą radość zrozumieć. Dzisiaj chciałbym, abyśmy skupili się na tym, abyśmy na nowo popatrzyli na radość w Starym Testamencie. Kiedy patrzymy na Stary Testament, możemy zobaczyć jedną podstawową rzecz, a mianowicie, że swoją radość Izrael musiał odnaleźć w Bogu. I co tu dużo ukrywać. Nigdy nie było to kwestią łatwą. Zawsze wiązało się to z olbrzymim trudem. Bo nawet dzisiaj my mamy jeden wielki problem, a mianowicie o tym, czy tą radość mamy dzielić z innym, czy tą radość mamy posiadać w samym sobie. To jest tak jak z doświadczeniem uczestnictwa w radości. Bo ja mogę iść na dyskotekę i na dyskotece się bawić, ale pytanie jest inne. Czy ja tą radość mam wewnątrz siebie i tą radością mogę emanować w stosunku do drugich? Co tu dużo ukrywać? Skoro w Starym Testamencie radość miała być w Bogu, za każdym razem powstawało jedno bardzo ważne pytanie, a mianowicie o to, że ta radość miała być wynikiem przede wszystkim ze względu na moc i chwałę Pana Boga. O tym zawsze mówiły psalmy, kiedy oni się radowali, kiedy tańczyli. Niestety my bardziej zwracaliśmy uwagę na te zewnętrzne rzeczy, a nie na to, co było przyczyną tej radości, co było motywem tej radości. Nie ulega wątpliwości, że od samego początku stworzenia, od samego wyprowadzenia z ziemi egipskiej, to, co było najważniejszym motywem radości w Izraelu, to ich świadomość wybrania przez Pana Boga. Oni, czując się, że są kimś niesamowitym, wybranym, nie lepszym, ale tym, na kogo Pan Bóg swoje oczy ukierował, zawsze się cieszyli tym, że mogą być ludem wybranym. Oni zawsze widzieli to, że są słabi i widzieli, że bez tego Pana Boga niewiele sobie yy, mogą pozwolić. Proszę zobaczyć, że u nich zawsze ta radość nigdy nie mogła być tylko i wyłącznie zewnętrzna. Ta radość zawsze musiała wypływać z wnętrza ich życia. I tutaj najważniejszą kwestią zawsze było oczekiwanie radosne na Mesjasza, który ma przyjść i ma wyzwolić Izraela. I co tu dużo ukrywać? To wyzwolenie zawsze miało ten akcent eschatologiczny, czyli zawsze ta radość miała być czymś, co była zapowiedzia-, było zapowiedzią, do czego oni mogli być doprowadzeni. Zobaczcie, że ta radość zawsze była z tego, że mogli towarzyszyć czasom ostatecznym. To było uczucie, że Pan Bóg poprzez ten wybór przeznacza ich do czegoś mm, niesamowitego. Ta spontaniczna radość i podniosłe izraelskie świętowanie zawsze związane były przede wszystkim ze świętami i z ucztowaniem, muzyką i tańcą. Radość miała pewnego rodzaju charakter manifestacji, że trzeba było coś zaakcentować, coś powiedzieć, coś pokazać. Ta radość przede wszystkim wynikała z tego, że będąc w rękach Pana Boga, zawsze pamiętali o tym, że najważniejszą kwestią jest to, że to Pan Bóg jest ich siłą i mocą i z Jego chwała, która działa, jest największą możliwością radości dla każdego z nich. Oczywiście ta radość była zupełnie inna od tej radości, którą miał kult Kananejczyków. Ale to, co chyba było najważniejsze i co przenikało wszystkie świętowanie i całą radość, to było to, że oni przygotowali do tego, żeby spotkać się z Panem Bogiem. I to też było przez fakt uczty yy, ofiarnej, która była zapowiedzią z radości i doświadczeniem Izraela.
Nie ulega wątpliwości, że od samego początku, kiedy oni doświadczają, że są w rękach Pana Boga, zawsze powtarzają jedno i to samo. Radujmy się i weselmy, ponieważ Pan Bóg z nami jest. I co ciekawe, ta radość nigdy nie mogła być radością zewnętrzną. Oni mówili, że człowiek ma cieszyć się i radować całym sobą. Ma być tym, co ta radość go przepełnia. To jest to, że w tej radości oni musieli być zagłębieni. I zobaczcie, że mimo tego, że objawienie sięga kilku tysięcy lat, od samego początku Pan Bóg przypominał, że radość nie może być czymś zewnętrznym. Dlatego dzisiaj, pod koniec tej pierwszej konferencji, zadajmy sobie proste pytanie. A dla mnie ta radość czym jest? Czy jest tylko zewnętrzną formą mojego bycia, czy jest czymś, co wypełnia moje wnętrze i jest czymś, co tak naprawdę emanuje i co trwa w moim życiu? Zapraszam już teraz na wysłuchanie drugiej konferencji, abyśmy mogli sobie zdać sprawę, czym ta radość powinna być. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.